Chaos przy zastąpieniu BWP-1. Ci, którzy mnie oglądają, wiedzą, że często mówię i o różnych modernizacjach, o próbach modernizacji naszych BWP jedynek oraz o tym, jak wdrażamy Borsuka, czy też jak planujemy pozyskać ciężkiego BWP. A dzisiaj tak spróbuję przybliżyć, jak gigantyczny chaos, jak wiele się działo do dzisiejszego momentu w celu oczywiście pozyskania następcy BWP jedynki oraz jaka będzie prawdopodobnie najbliższa przyszłość. I zacznijmy od tego, że oczywiście wszelkiego rodzaju prób, projektów, modernizacji, przystosowania, to znaczy polepszenia właściwości, możliwości BWP-ów jedynek naszych, to przez te ostatnie 30 kilka lat było tego sporo, o czym jest często na kanale. Tylko że przez te 30 kilka lat nie byliśmy w stanie tego doprowadzić do końca i nigdy nie zapadła decyzja, że tak modernizujemy w jakiś głębszy sposób nasze BWP jedynki. Powodów było oczywiście wiele. Zaczynając od tego, że to jest jednak konstrukcja niezbyt podatna na modernizację, poprzez to, że oczywiście koszt takiej modernizacji byłby wysoki, kończąc na tym, że o wiele bardziej opłacalne wydawało się i wydawało się, że to już będzie za chwilkę, pozyskanie nowych BWP-ów, już nowoczesnych BWP-ów, czy też przez długi czas i nadal w głowach niektórych, że powinniśmy kupić BWP-y używane. Na przykład Bradley'e, które będą takimi może nie następcami, ale takim rozwiązaniem przejściowym. No i wszystko to doprowadziło do tego, że przez te 30 kilka lat, ponieważ tak, już na początku lat 90. ubiegłego wieku, czyli ponad 30 lat temu, pojawiły się pierwsze plany modernizacji BWP-ów jedynek i już wtedy wiedzieliśmy, że te maszyny muszą zostać zastąpione. W latach 90. ubiegłego wieku. Więc to daje nam skalę, jak to długo trwało. Tu sekundę przerwy, zapraszam do wsparcia i bardzo dziękuję za to wsparcie. Patronite. Postawienie symbolicznej kawy, linki w opisie, funkcja wspieraj, komentarz z super podziękowaniem. Bardzo, bardzo Wam za to dziękuję. Tylko że lata mijały, modernizacje powstawały i nikt ich nie wdrażał, ale też pojawiały się projekty budowy nowego BWP. Tutaj jednym z tych najważniejszych, tą najjaśniej błyszczącą gwiazdą jest oczywiście Anders. Czyli 15 lat temu pojawił się projekt, pojawiły się prototypy BWP Andersa, który miał być nie tylko BWP-em, nie tylko w wersji BWP, ale też miał być to wóz zabezpieczenia technicznego też, ale wóz wsparcia bezpośredniego i wiele innych konstrukcji specjalistycznych. Ja przez długi czas byłem dosyć sceptycznie nastawiony do Andersa, zanim się troszkę nie wczytałem, zanim troszkę więcej się o tym projekcie nie dowiedziałem.
Tam było wiele, nadal jest tam wiele bardzo innowacyjnych rozwiązań, bardzo ciekawych. I te 15, i te 10 lat temu, i nawet dzisiaj. Tylko że Anders miał być ciężkim bojowym wozem piechoty, który miał nie pływać i który miał być w wersji takiej lżejszej, 30-kilkutonowej oraz w wersji cięższej, nawet ponad 40-tonowej. Tylko że był to czas, te 10-15 lat temu, kiedy uważano, że nie. To, że cały świat rezygnuje z pływających BWP-ów, że idzie w kierunku ciężkich BWP-ów, które mają zapewnić jak najlepszy poziom ochrony, najlepsze opancerzenie, najwyższą przeżywalność tej konstrukcji, no to wszyscy się mylą, my jesteśmy mądrzejsi, BWP ma pływać i koniec, kropka. I nie, to nie chodzi o to, żeby one mogły na Mazurach, na Podlasiu działać. Tam wcale BWP nie musi być BWP-em, który będzie pływający, żeby mógł tam działać. To jest coś zupełnie innego. No ale okej, był Anders, tylko że wszyscy stwierdzili, że no nie, on nie pływa, nie ma sensu. Stworzono wymagania i względem pływającego BWP i stworzono wymagania względem nowej bezzałogowej wieży, takiego zdalnie sterowanego systemu wieżowego, który przerodził się w ZSSW-30, a ten pływający BWP przerodził się tak w Borsuka. Tylko oczywiście tutaj wymagania były bardzo wysokie. Tutaj niektórzy uważają, ja do nich należę, że te wymagania często były skrojone w taki sposób, żeby nam się to nie udało tym projektantom. Że wymaganie pływalności z odpowiednią na przykład wytrzymałością na miny. Pływalność, a bardzo wysoki poziom opancerzenia. Wieża bardzo rozwinięta, bardzo dobra wieża, ale w odpowiedniej wadze i z odpowiednimi rozwiązaniami. To wszystko było ciężkie, żeby to spełnić, tylko że na nieszczęście pewnie dla niektórych to się udało. I tak, i wieża, i BWP zostały stworzone. Nie bez problemów, te problemy nadal występują, tu nie ma co kryć, to jest początek. A chcemy mieć wieżę na wypasie, to zanim zrobimy, żeby to wszystko działało tak jak chcemy, to potrwa. Inni też mają takie problemy i to jest normalne, a niektórzy już stwierdzili w swoich głowach, że nie, ZSSW-30 do kosza, BWP Borsuk do kosza, bo jeszcze nie działa jak najlepszy BWP na świecie i najlepsza wieża na świecie. Tylko jest na drugim, trzecim miejscu. Okej, no ale to jest poza tym. Niektórzy nie lubią naszych rozwiązań. Z różnych powodów, tutaj nie wnikajmy. No i oczywiście i powstała wieża, i powstał Borsuk, więc mogłoby się wydawać super. BWP jedynki się powoli wykruszają, już są przestarzałe, kupujemy Borsuka, super, ekstra, robimy wszystko, żeby go pozyskać jak największą ilość. Tylko że to były troszkę inne czasy, niż te dzisiejsze.
Dzisiaj przyzwyczailiśmy się, że wydajemy na to nasze bezpieczeństwo potężne kwoty, setki miliardów złotych, że mamy gigantyczne plany, kupujemy setki różnych czołgów, armatohaubic, wyrzutni, sky is the limit i wydajemy potężne środki. To były troszkę inne czasy, czasy, kiedy tych środków nie było albo nie chcieliśmy ich wydawać. No i niestety powstał jeden prototyp, on był powoli testowany, wychodziły różne rzeczy, co normalne, po to są prototypy i dopiero przyszedł rok, kiedy to wszystko się wywróciło, doszło do sytuacji, że to zagrożenie, które było już od kilku lat, ale często było niezauważane albo pomijane, jednak się mocno zmaterializowało i wtedy nagle okazało się, że nie tylko mamy stare BWP o ograniczonych możliwościach, ale kilkaset z nich przekazaliśmy. Czyli się okazało, że nie tylko mamy starego BWP-1, ale też mamy połowę tego, co mieliśmy do niedawna. A zagrożenia stają się coraz realniejsze i coraz bliższe. I wtedy troszkę zaczęło się dziać. Po pierwsze, w przypadku Borsuka zamówiono 4 kolejne egzemplarze, prototypy, żeby przyspieszyć proces testów. No, troszkę odkrywcze, prawda? Mamy więcej prototypów, możemy szybciej przeprowadzić testy, możemy szybciej wprowadzić rozwiązania, które stworzą naprawdę dobrego BWP-a. No jeszcze tutaj zabrakło jakiejś partii pilotażowej, tak jak robią to wszyscy na świecie, którzy się na tym znają, żeby móc jednak te problemy początkowych lat produkcji wyeliminować. No nasze czołgi K2, które są produkowane od 10 lat, nadal mierzą się na przykład z takimi problemami, które powoli dopiero są eliminowane, no a my z Borsukiem jeszcze nie zaczęliśmy. No ale okej. No i mamy ten 2022 rok i nagle ktoś stwierdził, że pływający borsuk może mieć niższy stopień opancerzenia, może mieć niższą przeżywalność niż cięższe od niego o na przykład 15 ton niepływające BWP. Geniusz. Geniusze. No naprawdę. Konstrukcja, która ma być lepiej opancerzona, która może ważyć ponad 15 ton więcej, która nie ma ograniczeń wynikających z tego, że ma pływać, może zapewniać lepsze opancerzenie. Gratuluję. Ważne, że do kogoś to dotarło. Tylko że pojawił się problem. Ponieważ my mamy naszego BWP-a, ale pływa. A ubyło nam troszkę BWP-ów, więc co zrobić? Oczywiście w głowach niektórych urodziła się myśl, że jeśli potrzebujemy ciężkiego BWP-a, to kupmy tak jak zawsze, za granicą, bo oni nam dadzą kredyt i będzie wszystko ok. I nawet były propozycje, tylko że się okazało, że no, zaczynamy dużo kupować, a to kosztuje. I w głowie kogoś myślę, że przyszło do opamiętania się, że mamy kupę sprzętu, który kupujemy, jeszcze więcej planujemy kupić, a budżet nie jest bezdenny.
Obsługa tego sprzętu będzie kosztować. Wdrożenie tego sprzętu będzie kosztować. Kupimy czołgi, musimy kupić wozy specjalistyczne, żeby można było ich używać w taki sposób, jak trzeba. Trzeba kupić ammo, trzeba kupić miejsca, gdzie one będą stacjonowały, trzeba wyszkolić ludzi i tak dalej, i tak dalej. A my nagle zaczęliśmy kupować wszystko, czego nie kupowaliśmy przez ostatnie 30 kilka lat. Ale to nie wszystko. My chcieliśmy podwoić nasze zdolności. No i ktoś w końcu stwierdził, że okej, ten ciężki BWP jest nam potrzebny, ale może nie aż tak szybko. Spokojnie trzeba usiąść i się zastanowić. Tylko że nie wiem czemu w głowach wielu osób nie zaświeciła się taka lampka, że okej, potrzebujemy maksymalnie dużej liczby BWP-ów, ponieważ o ile chodzi o armatohaubice, coś tam zamówiliśmy. Nawet nie coś tam, tylko dużo. Szkoda, że nie kraby. No ale tu mnie znacie, zawsze będę na to narzekał. Wyrzutnie rakiet, Chunmoo, no i 20 HIMARSów. Potężny skok do przodu, jeśli chodzi o armatohaubice, potężny skok do przodu, jeśli chodzi o zdolności. Jeśli chodzi o czołgi, 250 Abramsów, 116 tych kolejnych, 180 K2 plus 230 Leopardów, coś tam mamy. Nowoczesne, dobre, a jeśli chodzi o BWP, jest tragedia. No ale niestety te rozmyślania nie skończyły się na razie, no skończyły się, ale to za chwilę. To znaczy, to jest kontynuowane, tylko że nie zapadła decyzja, że okej, jeśli chodzi o czołgi, jest jakoś, nie jest idealnie, ale coś tam jest. Zamówienia trwają, armatohaubice, wyrzutnie, inny sprzęt, coś tam kupujemy. A w przypadku BWP-ów, gdzie ich ilość się zmniejszyła drastycznie, a ich możliwości to już od 30 kilku lat wołają o pomstę do nieba, to jednak się nic za bardzo nie działo. Wiecie, mielimy, mielimy, mielimy i takie coś jak niezauważalne BWP, ponieważ uważam, że to wszystko wina tego, że wiele osób po prostu zapomina, jak ważne są BWP. Że to do nich nie dociera. Czołg super, zdjęcie na tle czołgu pięknie wygląda. Armatohaubica ekstra, jeszcze dłuższa lufa. No super. Wyrzutnia rakiet, no też można piękną fotkę zrobić. Przy BWP nie aż tak fajnie. Nie mówiąc o tym, że mamy tego swojego nieszczęsnego Borsuka. On jest ekstra, jest ekstra wieża, tylko że jest nasz. A jak jest nasz, to trzeba samemu znaleźć na niego środki. Tylko że wróćmy do tych wcześniejszych lat i tu ci, co są u władzy, to niezależnie. Jedni, drudzy, trzeci, czwarci. Ta historia trwa 30 kilka lat, żebyście to zrozumieli.
Że tutaj nie ma picia do polityków, do rządzących. Tutaj przedstawiamy sytuację. Znacie mój stosunek do polityki, do polityków. Jest jaki jest. Wtedy niestety nie doszło do opamiętania się i takiego postawienia sprawy jasno. Okej, potrzebujemy bardzo dużo BWP-ów. Co robimy? Rozkręcamy w maksymalny sposób produkcję tego, co mamy. Bardzo dobrego BWP-a, jakim jest Borsuk, z bardzo dobrą wieżą, jaką jest ZSSW-30, a te problemy początkowe rozwiążemy w trakcie na przykład wdrażania serii wdrożeniowej, przedprodukcyjnej. I dodatkowo, no chcemy ciężkiego BWP-a, mamy już Borsuka. Jego zawieszenie pozwala dorzucić na niego te 5, 6, 7 ton. Więc co robimy? Oczywiście tworzymy pakiet dopancerzenia. Nic trudnego, robiliśmy takie rzeczy we współpracy z kimś, ale się to da zrobić, żaden problem. Albo też robimy od początku wersje ciężkie, czyli już próbujemy wzmocnić zawieszenie i na bazie Borsuka budujemy jego od początku, od wyjścia z fabryki niepływającą wersję, ważącą na przykład 35-36 ton, dopancerzamy tyle, ile możemy. I powinny od razu ruszyć prace koncepcyjne, później prototypy i dopancerzenia, czyli na przykład produkujemy pływające borsuki, ale jest chwila, że potrzebujemy je dopancerzone, zakładamy w ciągu 2-3 godzin dopancerzenie i mamy BWP o jeszcze większej wytrzymałości, o jeszcze większej przeżywalności. A drugą ścieżką jest właśnie tworzenie ciężkich borsuków, czyli już pozbawionych właściwości pływania od początku borsuków. Wtedy niektóre rozwiązania, które są potrzebne, żeby to pływało, w znaczeniu ten BWP, mogłyby być zmienione i on już by mógł mieć przy tej samej masie co dopancerzony borsuk móc mieć większą wytrzymałość. To powinno być zrobione od razu. No i oczywiście od razu ruszamy z pracami nad ciężkim BWP-em. I co ciekawe, te prace trwają. Firma, która produkuje borsuka, te prace prowadzi. Tylko że to powinno być nie tak w oderwaniu, tylko że to powinno być tak, że przychodzi ktoś, mówi, takie są wymagania, macie tyle kasy, za rok przyjdziemy, sprawdzimy. Za 2 lata przyjdziemy, sprawdzimy. Macie się rozliczyć, ma to wyglądać tak, jak chcemy. Później prototyp, jesteście rozliczeni. Tutaj wiele osób, narzekając na nasz przemysł, powinno pamiętać, że tu brakuje dozoru, sprawdzania. Chcecie nam coś sprzedać? Okej, ale to sprawdzimy. No to dotyczy też zagranicznych rzeczy, no tak żebyście wiedzieli. Więc na chwilę dzisiejszą, powoli, okej, czyli tego zabrakło. I myślę, że tych prac nad dopancerzeniem, czy też ciężkim borsukiem, z tego co wiem, to nie ma. Może tam coś się dzieje i oby tak było. I oczywiście lata lecą, a my zamawiamy ile borsuków? 111 sztuk. Potrzebujemy 2 bataliony, czyli 116 sztuk. 5 już mamy tych prototypów, które się przerobi. Zamawiamy 111 borsuków. Kiedy nasze zapotrzebowanie na BWP to 1100 coś, Tysiąc kilkaset BWP-ów. Już o pojazdach specjalistycznych nie mówię. Jeśli chodzi o borsuki, 1000 BWP-ów, 1000 borsuków w wersji BWP, plus kilkaset wersji specjalistycznych. O wersjach specjalistycznych to ja nawet nie mówię, czy te prace trwają, czy zostały zlecone, czy jest chęć kupienia tych wszystkich wersji specjalistycznych, których potrzebujemy kilkaset, które są mnożnikiem zdolności tych BWP-ów, bo ten BW potrzebuje wozu dowodzenia, wozu ewakuacji, wozu zabezpieczenia technicznego i masy innego sprzętu. A co się dzieje? Nie wiemy, ale zapewne nie za dużo. No i niestety, przekazując kilkaset BWP-ów, reszta się zużywa, chcąc podwoić nasze zdolności, czyli podwoić liczbę żołnierzy i całej reszty, powinniśmy też spojrzeć na temat w ten sposób, że powinniśmy jednak tą ilość BWP-ów i wozów specjalistycznych zwiększać. A my zamawiamy 111 borsuków. Dlaczego? Ponieważ one są zamawiane u nas i na nie musimy wyciągać nasze pieniądze. A niestety chyba doszliśmy do momentu, że wiele osób zdało sobie sprawę, że kupując setki sztuk sprzętu, wdrażając ten sprzęt, kupując do niego ammo, tworząc warunki, w których może być przechowywany, tak to powiedzmy, garaże, ale też zapas części, odpowiednie narzędzia do naprawy i tak dalej, i tak dalej, to kosztuje. To będzie kosztować gigantyczne kwoty. Potężne, niewiarygodnie duże kwoty. Do tego zwiększamy liczbę naszych żołnierzy, co też samo w sobie jest bardzo kosztowne. I chyba rozbiliśmy się, powoli rozbijamy się o ścianę, że to, co wydajemy, zaczyna być niewystarczające w porównaniu do tego, co powinniśmy wydawać. Ok, ale mamy rok 2025 i na czym obecnie, na jakim poziomie obecnie jesteśmy? Tak jak powiedziałem, mamy mieć 116 BWP-ów borsuków. Chcemy rozkręcić produkcję, chcemy obniżyć koszty, co ma być wynikiem tego, że będziemy ich zamawiać więcej. Tak jak powiedziałem, potrzeby są duże. 1000 BWP-ów borsuków w wersji BWP-ów, w wersji bojowy wóz piechoty, plus kilkaset, myślę, że 400, 400 kilkadziesiąt wozów specjalistycznych w różnych wersjach, żeby one mogły, no, te nasze BWP borsuki działać tak jak trzeba. Nie mam wiedzy na temat tego, czy jest opracowywana wersja ciężka, czy też dopancerzenie do borsuków, ani też nie ma, widzę, chęci wznowienia prac nad naszym systemem aktywnej obrony, które zwiększyłyby mocno przeżywalność tych BWP-ów borsuków, ponieważ pamiętajcie, pływający BWP z dobrym systemem aktywnej obrony ma wyższą przeżywalność niż ciężki BWP, który tego systemu nie ma. Przynajmniej moim zdaniem, ale tutaj można się spierać, jak ważne jest również opancerzenie.
I tego najprawdopodobniej nie ma. Kolejne umowy są zapowiadane, czyli chaos trwa. 30 kilka lat chaosu, jak chcemy zastąpić nasze BWP jedynki i to cały czas trwa. Jeśli chodzi o ciężkiego BWP, to tutaj prace nad ciężkim BWP-em są jednak w naszym przemyśle prowadzone. Nie wiemy, czy będzie chęć zakupu tego BWP, ponieważ takiej umowy, czy też umowy, która nakazywałaby, czy też kazałaby opracować tego BWP, z tego co wiem, to nie ma. Pamiętajcie, że czego nie ma na papierze, czego nie ma w umowie wykonawczej, tego nie ma. No ale HSW pracuje i nawet w 2029-2030 roku mógłby trafić do produkcji ten nasz ciężki BWP, który no jednak byłby o wiele lepiej opancerzony niż Borsuk. No nie pływa, ale jest lepiej opancerzony. To jest sytuacja dzisiejsza, rok 2025, lipiec. Jak to będzie się przedstawiało w przyszłości? Oczywiście no, powinniśmy zawierać kolejne umowy na produkcję borsuków. Powinniśmy zawrzeć umowę na produkcję prototypów ciężkiego BWP. Powinniśmy opracować pakiet opancerzenia do pancerzenia do naszych borsuków, żeby zwiększyć ich odporność. Powinniśmy wznowić pracę nad systemem aktywnej obrony i dla czołgów, i dla armatohaubic, ale też dla konstrukcji lżejszych, mniejszych, takich jak wyrzutnie rakiet oraz BWP, w tym te pływające oraz kołowe transportery opancerzone. Zaczęły się żniwa chyba, proszę Państwa. Więc dzisiaj jesteśmy w sytuacji nadal trwającego chaosu. 30 kilka lat prób przekonywania, dużo gadania i wielu innych rzeczy, a my mamy jak na razie zapewnione 116 BWP-ów. Kiedy przed 22 mieliśmy oficjalnie 1300 BWP jedynek, a my powinniśmy to uzupełnić plus dodać dodatkowe wyposażenie i specjalistyczne plus dodatkowe BWP, ponieważ chcemy zwiększyć nasze możliwości plus zapas części. Zapas taki, że gdyby się coś stało, żeby móc uzupełnić straty. Tam około 20. Więc nawet na dzisiaj potrzebujemy 1000 borsuków, 400 kilkadziesiąt pojazdów specjalistycznych opartych na tych borsukach, 400 kilkadziesiąt ciężkich bojowych wozów piechoty minimum, plus około 200 pojazdów specjalistycznych minimum opartych na tych borsukach. Ponad 2000 sztuk tego typu pojazdów. A my mamy umowę na 116 sztuk.
To jest chaos, to mało powiedziane. I to trwa lata. To nie jest sytuacja z tego roku, z zeszłego, sprzed 2, 3, 4, 5, 10 lat, 15, 20. To jest ciągle trwający proces, którego efektem jest to, że jesteśmy w złym miejscu. BWP, które bardzo często są ważniejsze od czołgów. I wiem, tu wiele osób się obrazi, wiele osób będzie mi udowadniało, że nie ma rzeczy ważniejszej od czołgu. No ale pozwólcie mi wyrażać swoją opinię. To tu jesteśmy w bardzo złej sytuacji. I dalej negocjujemy K2. Okej, potrzebna rzecz. Ale dobra, może nie zagłębiajmy się w różne zakupy. Tu wszystko jest potrzebne. Taka prawda, że w naszej sytuacji to gdzie się nie obejrzymy, to jest źle. Obrona przeciwlotnicza źle, no nie jest źle. Idziemy w dobrym kierunku, ale i tak za mało. Marynarka idzie w dobrym kierunku, za mało. Lotnictwo, dobry kierunek, za mało. Czołgi, za mało. Bezzałogowce, tragedia. Możliwość uderzenia bardzo głęboko w terytorium przeciwnika. Coś tam jest, ale i tak to nie jest to, co powinno być. I tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj ja bym tego inaczej nie nazwał jak chaosem, żeby nie używać mocniejszych słów. Ponieważ te mocniejsze słowa jak najbardziej można by użyć. Że to jest coś o wiele żniwa. Na wsi tak jest. Jak nie zboże, to teraz John Deere Combine. Ok, wracajmy do naszego problemu, ponieważ jest to problem. Bardzo duży problem. To jest gigantyczna ilość zaniedbań następujących rok po roku, rok po roku, rok po roku, tworzenia borsuka, wieży i wielu innych rozwiązań wbrew wielu wszystkim, może nie wszystkim, wbrew wielu przeszkodom. A nadal po tylu latach jesteśmy w złym miejscu. Nie powiem gdzie. To musi się coś zmienić. Musimy coś zmienić, ponieważ tu to jest gigantyczny problem, który nas będzie dotykał bardzo mocno. BWP jedynki stają się coraz starszymi, coraz bardziej zużytymi konstrukcjami. My je remontujemy, robimy z nich nówki, no ale nie tędy droga. Chaos, chaos, chaos. Ktoś inny mógłby to nazwać inaczej, a my w roku 2025 dalej się zastanawiamy, kiedy będzie kolejna umowa na borsuki, czy kupimy z zagranicy ten system aktywnej obrony, a może nam jest w ogóle niepotrzebny.
Szkoda, że przez 30 kilka lat nie byliśmy w stanie dojść do decyzji, do tego, że 10, 5, 10, 15 lat temu już by było powiedziane. Potrzebujemy tyle i tyle, opracujcie, my zamówimy i będziemy to wdrażać. Wiem, że dużo zmieniło się dopiero 3 lata temu, kiedy wszyscy stwierdzili, że jednak te pieniądze muszą się znaleźć. I wcześniej po prostu nie było kasy. No ale minęły 3 lata. I jest jak jest. Jaka jest wasza opinia? Jak myślicie? Czy ten chaos będzie jeszcze trwał? Czy coś się zmieni? Czy za 10 lat obudzimy się z 400 borsukami i nadal z BWP-ami jedynkami i starami 266? Czy pójdziemy w jeszcze gorszym kierunku i kupimy jakieś Bradley'e z pustyni i znowu wbijemy się w coś, w co nie powinniśmy? Zapraszam do komentarzy. A Wam dziękuję za obecność, dziękuję, że jesteście, oceniacie, komentujecie, wspieracie ten kanał, Patronite, postawienie symbolicznej kawy, komentarz z super podziękowaniem. Funkcja wspieraj, bardzo Wam za to dziękuję. Zapraszam na mojego Xa, zapraszam na kartę społeczności, gdzie wrzucam niekiedy rzeczy z moich innych kanałów, więc zapraszam, do zobaczenia i usłyszenia ponownie.